Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę, również do wbijania na kanał w celu oglądania długich filmów. Doklepiemy się do 3000 subów, mam nadzieję, dosłownie zostało kilka, docelowo chcę mieć 5 tysiaków, ale dobra, nieważne, łapcie tutaj gameplay z Tickiem. Tick tutaj udziela się w gorącej strefie, z podziałem na dwie strefy. Smaczek jest taki, że ta druga strefa leży rzut beretem od naszej strefy. Rzut beretem właściwie to jest nasz rzut Ticka. On idealnie dorzuca, on naprawdę tutaj jest dla mnie idealnym zadymiarzem, żeby wygrać na tym trybie gry. Nie dość, że może zajmować swoją strefę, to jeszcze może okładać przeciwników w strefie drugiej. I to jest tak jakby okej. To jest tak jakby okej, ja w to idę, kupuję ten tryb. Ty, tutaj też ktoś wziął Ticka. I słusznie, i naprawdę słusznie, ponieważ tak jak powiedziałem, nie może tutaj być lepszy zadymiarz właśnie na to. Aż się dziwię, że tutaj nie ma trzech tików na trzech tików. No to by wyglądało naprawdę przekomicznie, przecudownie, ale bosko. Ale dobra, nieważne, łapcie tutaj mojego tika, mamy 76% do 68%, ponieważ co? Przeciwnik też ma w swojej drużynie tika. No dobra, nie będziemy zabraniać. Jak najbardziej polecam, no bo co? Jest to tak jakby okej. Ktoś tu chodzi po wodzie. Kto chodzi po wodzie? No dobra, nieważne. Ktoś tam chodzi po wodzie. Niech chodzi. Pewnie, że tak. Ja jestem Mikaty. Was serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Im więcej subów, tym lepiej, tym bardziej się kanał będzie rozwijał. Ale ten ult, dobra. Myślałem, że ten ult mnie zabije, ale wcześniej zrobił to Bow, czyli nasz łucznik, jeden z podstawowych zadymiarzy, ale no często go widuję na innych trybach. No bo jest dobry, no nie ukrywajmy, jest dobry, jak ktoś nim potrafi grać, to naprawdę można zrobić cuda, on ma splash damage, więc to jest jak najbardziej na plus. Nie udało nam się tutaj, 97, 98, dobra, nie będę przejmował, ale jest jak najbardziej gra do przodu. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, cieszcie się.